Ulica Duża Góra Kraków. Nie wiem ile. Klatka druga. Może będzie lift pewnie. TransLift. Gong miał być, ale nie było. TransLift. Meblowy TransLift. Idziemy do góry. Patrzcie. Rok dwa tysiące trzeci. Da się wyłączyć. Ale wentylator jest jak w tych w windach Dźwigpol. A nie, już się nie da wyłączyć. A fajny nawet TransLift. Sprawdzimy, czy przejście będzie. E, nie ma. To wracamy na parter. Pokażę wam jeszcze panel. Fajny jest. Te przyciski są fajne. I fajny winda, no. TransLift. Tylko blaszek, ale fajna winda, no. Fajnie jeździ. Dobrze, że nie wymienili jej. No i parter. dwa tysiące trzeciego winda. Jeszcze, jeszcze spróbujemy posłuchać, czy będzie gong. Nie, tylko kawałek jest taki tyt. Tylko zobaczymy jeszcze, jak się zamyka. To taktyka. Konserwuję Wipro. Wipro to są złomy. To były drzwi niezamknięte, sobie weszłem, ale przejście jest zamknięte, to nie będziemy chyba w klatce pierwszej. Tu były drzwi niezamknięte, jakoś tak było. Ale już, ale są cały czas niezamknięte, bo się wyrobił elektrozaczep i tam. Zwinąłem to. To była winda TransLift w bloku przy ulicy Dużej, Duża Góra czterdzieści jeden w klatce drugiej. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.